Fajne miejsce się obudziliśmy, co? Nie spodziewałem się, że to będzie tak fajnie. Tam jest następny lodowiec. Tylko to już nie jest ten, co my widzieliśmy go, tylko nazywa się Fox Glacier. Glacier. Czyli lodowiec lisa. <laughs> No. I w sumie to jest chyba jedyny widok, na którym go będziemy go widzieć. A dzisiaj, dzisiaj mamy grubo. Dzisiaj robimy tak zwanego Great Walka. Great Walki tutaj w Nowej Zelandii to są po prostu kilkudniowe e, szlaki. E, zaplanowane razem z noclegami w jakichś różnych miejscówkach. Wykupiliśmy z Tamarą e, sobie chatkę na trasie. Nazywa się Welcome Hut, czyli, czyli powitalna chata. <laughs> e, trzydzieści dolców za łóżko w trzydziestoosobowej chatce. Będziemy pewnie wszyscy spać na jeden na drugim, nie wiem, jak to wygląda. Ogólnie szlak ma całe szesnaście kilometrów, więc nie jest aż tak źle. No i co? No i będzie to trwało na cały ten odcinek dwa dni. W całą tą naszą wycieczką tutaj, naszą taką, taką. Z wędrówkami górskimi tutaj w Nowej Zelandii to, to jest esencja, nie? Bo, bo jest tego w cholerę. Ogólnie cała Nowa Zelandia jest przecięta pasmem górskim, przede wszystkim południowa wyspa. E, I chodzi o to, że po prostu płyty tektoniczne jak się nachodziły, to się po prostu wypiętrzyły te góry. No i zachodnie wybrzeże od wschodniego wybrzeża jest bardzo mocno oddzielone właśnie pasmem górskim na południowej wyspie. Większość mojej przygody w Nowej Zelandii właśnie na razie spędziłem w Nowe-, na południowej wyspie, więc na razie to wszystko będzie tutaj się wokół tego toczyło.
Proszę Państwa, pierwsza przerwunia. Mamy już za sobą jakieś pięć kilometrów. Jest przepięknie, jest wspaniale. Ale dojaram się jak kaczka chlebem, nie? Tamarka, jak Ci się podoba?
Bardzo mi się podoba. Dobra decyzja podjęta.
Bardzo dobra decyzja, bardzo fajny dzień będzie spędzony. Jutrzejszy też będzie powrót. Pogoda nam się udała, no bajkowo jest. No widzicie, że jestem w koszulce na ramionczkach, nie? Jest bajkowo. Cieplutko, przyjemnie. Nawet teraz jak jestem w cieniu, no troszeczkę wieje, troszeczkę piździ, ale tragedii nie ma. No, patrzcie tutaj jaki widoczek jest. Co, jest dobrze, co? Jest pięknie.
Lecimy z tym!
Hiya. How are you doing? Good? Lovely, beautiful day, isn't it?
Hello there! Druga przerwa, kochani. Robimy sobie kawunię. Jest zajebiście, jest to chyba najpiękniejsze miejsce, w którym w życiu byłem. Naprawdę. No i co wam mogę powiedzieć? Jesteśmy gdzieś tak w połowie traka. Czyli teoretycznie przeszliśmy już ponad dziesięć kilometrów, a mamy do zrobienia szesnaście siedemnaście. Jest godzina czwarta trzydzieści, więc mamy nadzieję, że gdzieś tak na siódmą, przed siódmą będziemy na miejscu. Eee, no idzie się fajnie, nie jest to łatwy szlak. Widzicie kolor tej wody? Jest błękitna, turkusowa, jest piękna i dość zimna. Skoczyłem, ale nie. Nie teraz. Tyle, nie będę wam dalej tutaj zanudzał. Nie. Uj. Aaaa! Fajnie było. Uuu. Uuu.
I cyk, proszę Państwa. Może tutaj. Dotarliśmy. Jesteśmy na góreczce. Godzina dwudziesta. siedem godzin nam zajęło dojście tutaj. E, osiemnaście kilometrów zrobione. Wzniesienie siedemset metrów. I jesteśmy na chatce, która jest, powiem wam, całkiem przyjemna. Jutro może z rana wam to nagram bardziej lepiej, bo tu już jest ciemno. Ale jest całkiem przyjemnie. trzydzieści dolców, są wspólne cztery pokoje u góry. W każdym jest po dziewięć chyba osób, może miesz-, może spać. E, na dole jest pokój tak zwany Sierra Room, która jest ekstra płatna, gdzie ma się tam bardziej prywatne dla grup. Kuchnia na dole. E, taki ogólnie living room, taki ogólnie salon, ogólnie ten, jadalnia na dole z kominkiem, także też przyjemnie. Ogrzewanie widzę, że też jest tutaj właśnie kominkowe, więc, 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 więc superancko. E, no i jesteśmy w Góreckach i tu sobie spędzimy noc. No i co dalej? Jestem zakochany, jestem zauroczony, jestem onieśmielony tutejszą florą, naprawdę. Jaram się jak kaczka chrem, jest tu i przepięknie, naprawdę. Jak w Narnii, jak, jak normalnie w Władcy Pierścieni w niektórych momentach. No, nigdzie, nigdy w życiu takiego czegoś nie widziałem. Także, także, także jest, jest wspaniale. I co, nie będę zanudzać dalej. Widzimy się na ciepłych źródłach. Znaczy nie wiem, czy się zobaczymy, bo będzie ciemno jak w dupie, ale Tamara najwyżej poświeci mi na mordę i coś tam nagramy. <laughs> Co tu jest? Proszę? Aha. Tak tylko się tutaj jeszcze na szybko nagram, bo to jest w chuj ludzi. Patrzcie to. Ciepła woda. Mistrzostwo świata. I... Jest pięknie. Takie coś po hajku to jest mistrzostwo świata i galaktyki. Mm. <laughs> No proszę Państwa, jesteśmy po kąpieli. No jak najlepsze, na razie to najlepsze przeżycie w życiu chyba. No może nie w życiu, ale w Nowej Zelandii na pewno. Jesteśmy wykończeni, będziemy teraz żorli. Muszki latają do światła. Chodźmy. I co? I w Kimei jutro po, o piątej przydałoby się wyjść, bo już zaczyna padać deszcz i pewnie jutro też będzie padać deszcz, więc będzie troszkę nieprzyjemnie.
Dzień dobry. Jest godzina ósma rano, czyli o trzy godziny za późno. <laughs> Mieliśmy wstać i się obudzić i wyjść stąd. Czyli o trzy godziny za późno. Mamy kawkę, to mi je śniadanko. Umieram. Jak przeżyję to, to będę Bogiem. Serio. Oh. Codziennie budziłem się w nocy chyba z, z dziesięć razy, bo mnie tak napierdalały nogi. Kolano mnie boli, bo oczywiście musiałem zaliczyć wczoraj glebę. I, i mam lekką kontuzję, ale nic złego. No i pogoda nie rozpieszcza, bo... Znaczy widziałem, widziałem w ogóle tam ich troszeczkę nieba. Błękitu widziałem, także może nie będzie aż tak źle. Ale prognoza, ale prognoza mówi, że około godziny, około godziny piętnastej ma być heavy rain, czyli mocny deszcz, co nie jest, co nie wróży nic dobrego i musimy do tego czasu się wyrobić. Także jak weszliśmy tutaj w siedem godzin, to przydałoby się wejść w sześć. pięć, Tamara powiedziała pięć. Chatka wygląda tak. Całkiem elegancka. Gdzieś tam wyczytałem, że w którymś tam roku, chyba w siedemdziesiątym którymś, była tutaj e, gruba trage-, tragedia, katastrofa, bo to syćko zasypała jakaś e, lawina błotna, czy coś w tym stylu. Wszędzie tu było błoto. I ta chatka w ogóle została przebudowana i jest w ogóle nowiutka. Także fajnie to wygląda. E, całość jest bardzo przyjemna, powiem wam. Bardzo elegancko tutaj to wszystko wygląda. Tutaj są na dole właśnie tak jakby jadalnia i miejsce do właśnie do spędzania razem. Są cztery pokoje. W każdym pokoju są tak jakby jest dziewięć materacy. Tutaj była nasza, nasz pokój. Tutaj był nasz pokój. I bardzo elegancko to wyglądało, powiem wam. Tutaj są kibelki. You alright, mate? Good. <laughs> Say hello. <laughs> Więc, więc fajnie. No i tutaj też właśnie jest wejście jeszcze na do następnych kwater, że można sobie wejść tak jakby od zewnątrz. Także, także elegancko, elegancko. Bardzo fajne, wa-, dobrze wydane trzydzieści dolców. No, a tam się idzie na te ciepłe źródełka. Też bardzo fajne, w ogóle boję się, że umrę, bo było napisane, że... Znaczy, przeczytałem dopiero jak wyszliśmy, że nie można w ogóle tą wodą się obmywać, nie robić w ogóle tej kaczki, takie takich bąbelków. A ja to robiłem oczywiście. Także też mogę umrzeć od jakichś tam robaczków, które tam są. No mam nadzieję, że to się nie stanie. Trzymajcie za nas kciuki.
Mamy dopiero tam lepszy.
Mhm. Myślałem. To tam. Oh, udało się, przeżyliśmy. Nie miałem siły, nie miałem siły, byłem cały przemoczony. Nie miałem siły, żeby cokolwiek nagrać po szlaku. Ale się udało. Udało się. Ostatnie trzy godziny towarzyszył nam mocny deszcz. Dość bardzo mocny. Ale przeszliśmy te trzydzieści siedem kilometrów w dwa dni. A dzień wcześniej jeszcze czternaście. Więc walnięte pięćdziesiąt jeden kilometrów w trzy dni. Jestem strasznie z nas dumny. Strasznie z nas dumny. No, ale no Mistrzostwo Świata i Galaktyki. Jeszcze pod wieczór to zrobię jakieś tam większe podsumowanie. Ale opis tej sytuacji teraz, to dojechaliśmy sobie do hostelu, proszę ja was.
Bo stwierdziliśmy, że potrzebujemy łóżeczko, e, prysznic, e, jedzonko ciepłe i w ogóle suchość i w ogóle jeszcze ten, mm, pralkę i wszystko potrzebujemy normalne, a nie w samochodzie. Więc wynajęliśmy sobie hostel. Taki pokoik, no malutki, bo malutki, ale fajne łóżko jest. osiemdziesiąt dolców kosztuje. E, bardzo przyjemny hostelik, proszę was, i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. W ogóle miałem kończyć odcinek zaraz po tym, jak, jak, jak już dojechaliśmy. No ale tutaj będzie to musiało trwać dalej. To będzie musiało trwać dalej. Także odnośnie hostelu po pierwsze, to właśnie osiemdziesiąt dolców za noc. Mamy tutaj taki właśnie teraz living room z kominkiem, czym się jaram jak kaczka chlebem. E, tam jest dalej T V room, gdzie jest PlayStation i w ogóle dużo filmów, także tam też pewnie spędzimy wieczór przy winku. E, no tutaj jest kuchnia, tam już nam działa jakieś burritosy i oprócz tego jeszcze w cenie mamy teraz o osiemnastej, czyli za godzinkę, za czterdzieści minut mamy zupkę, e, warzywną, e, a rano jest śniadanko jeszcze w cenie, także sztos. E, no i jest jeszcze jacuzzi, ale nie wiem, czy się uda skorzystać, jest niby do siódmej, ale bardzo bym chciał, ale zobaczymy, czy się uda. E, no mega się jaram, taki mocno hipisowski klimat, w ogóle właściciela, taki ziomeczek gruby. Co do traku, co do traku, bo to są ważne informacje. Miał on łącznie trzydzieści siedem kilometrów, osiemnaście i pół w jedną stronę. Pokonaliśmy w pierwszą stronę w siedem godzin, ale mieliśmy łącznie tam chyba czterdzieści minut przerwy, może pięćdziesiąt minut przerwy. No nie śpieszyliśmy się, mieliśmy kawkę, mieliśmy jedzonko, także, także było trzy, trzy przerwy mieliśmy łącznie. Także było na spokojnie. W drugą stronę już poszliśmy to w pięć godzin, pięć i pół maksymalnie, bo zrobiliśmy sobie tylko jedną szybką przerwę na jedzenie, bo ja nie jadłem w sumie śniadania, więc sobie na szybko zjadłem tylko jakieś jedzonko. E, a chodzi też o to, że latał lał deszcz, więc trzeba było zapierdalać. <laughs> Także, także to jest masakra. E, co do właśnie samej miejscówki, to ta chatka. Ogólnie szliśmy przełączą, która się nazywa Copland Pass. Ma ona dwa tysiące sto pięćdziesiąt metrów. Chatka była na siedemset metrach. Chatka, ja to mówię chatka, to jest schronisko, tak na dobrą sprawę, to jest polskie słowo na to. A nazywa się też Ngāti Hine Tamatea. Jak byliśmy na tym Franz Josef na ostatnim odcinku, na tym lodowcu, to ja wam mówiłem, że ta właśnie Hine Tamatea poszła z Waku na wycieczkę górską, ale ten Waku czy Wiku, czy jakoś się tam nazywał, e, no nie był zbytnio dobrym wspinaczem, więc mu się umarło. Więc mu się umarło tam, no i ten lodowiec powstał z jej łez. I tutaj z tą przełączem też jest jakaś popierdolona historia.
Wychodzi na to, że ta Hinetamatea wraz ze swoimi synami i żonami tych, yy, tych, tych synów zaczęła stwierdziła, że przejdzie całą tą przełęcz, którą my przechodziliśmy razem z Tamarą w wcześniejszych chwilach tego odcinka, e, żeby poznać po prostu, co tam jest, nie? No i zobaczyli sobie ptaka Kea. Pokażę wam go później, może kiedyś tam gdzieś, może gdzieś się prze-, przewinie. To jest taki papugowaty ptak, który jest tutejszym gołębiem i jest strasznym sępem i w ogóle jest go w chuj. E, I zobaczyli, jak on właśnie wzlatuje z góry. I stwierdzili, że chcą zobaczyć, co tam jest. I zaczęli się wspinać. Przeszli przez wiele różnych rzeczek, różnych przełęczy, różnych gór. I w końcu dotarli do pewnego miejsca, e, gdzie było bardzo mocny spad, bardzo mocne właśnie urwisko. I tam Hinama-, Hinetamatea spadła i umarła. I w miejscu, gdzie ona spadła, pojawiła się tęcza. I na początku jej synowie myśleli, że to jest jakiś zły omen, jakiś demon. <laughs> Więc stwierdzili, że zrobią jakieś ich takie ognisko, piecyk taki ichniejszy. Tutaj to jest też związane z ich tradycyjnym jedzeniem, którego jeszcze nie, nie udało mi się spróbować. E, I zrobili na tym miejscu właśnie ten swój piecyk, ale okazało się, że wszystko wyszło dobrze, więc to nie był zły omen, tylko dobry omen, więc zaczęli to kontynuować. I ogólnie tą całą przełęczą można przejść przez z zachodu na wschód. I ja już byłem na Mount Cook. Mount Cook to jest Aoraki, tak według e, tutejszego języka się nazywa Mount Cook, czyli najwyższa góra w Nowej Zelandii. Nie pamiętam ile to ma, chyba z trzy dwieście czy trzy trzysta, coś takiego, czy trzy pięćset. Eee, I właśnie przeszli sobie na wschodnie wybrzeże, które okazało się piękne, puste od ludzi, dość żyzne, z dużą ilością zwierzyny, którą można by popolować. I tak zaczęło się tam ich nowe, e, nowe plemię ma-, maorskie, czy coś w tym stylu. Także proszę bardzo, kochani, nowa historia maorska.
Personal message to someone.
No, I just talking to camera to the YouTube.
Oh yes, okay.
Yeah, so no worries.
Hi YouTube.
Nie, jacyś śmieszni ludzie w ogóle tu przyszli. A i nie wiem, na czym skończyłem. A, no i ta właśnie historyjka, e, którą właśnie wam opowiedziałem, została nagrana w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym pierwszym, siódmym roku, jako pierwszy raz. E, i, ale była opo-, potem opowiadana przez, przez wieki, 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 wieki wcześniej. Tyle. Tyle chyba odnośnie tego. A jeszcze takich ciekawostek, co widzieliście, nagrałem pewnie tam kilka ujęć. Były ziomki, co mieli narty. I się zaciekawiłem, gdzie wy tutaj do cholery jasnej jeździcie na nartach, jak ja sobie chodzę, chodzę w koszulkach, w koszulce na ramionczkach. Okazało się, że osiemnaście kilometrów dalej, idąc sobie wzdłuż tej przełęczy, możesz dojść właśnie do gór.
Gdzie masz na jakiejś wysokości trzech tysięcy metrów dalej śnieg. <laughs> No i oni cwaniaki sobie stamtąd zjeżdżali. Dla mnie kompletny respekt, że w ogóle chciało im się jeszcze pójść dalej osiemnaście kilometrów, jeszcze wyjść na tą górę z tymi nartami, z tym wszystkim i jeszcze sobie stamtąd pozjeżdżać i potem stamtąd zadupcać z powrotem. No masakra. Powodzenia, nie? Dobra, a my teraz za chwilę będzie jedzonko, także ja na razie kończę. To wam wam ponagrywam jeszcze jakieś fajne reelsy. I w sumie telo. Telo będzie na dzisiaj. No.